Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wagi w czytaniu dla singli na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane wagi, czytanie miesięczne na uczucia dla Was będzie podzielone na trzy części. Pierwsza będzie dotyczyć singli, którzy kogoś poznają, ale znajomość nie jest jeszcze związkiem. Druga część dla singli, w których życiu na ten moment nie ma nikogo perspektywicznego, a trzecią częścią będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do sytuacji, czyli swego rodzaju wskazówka na sprawy uczuciowe na zbliżający się miesiąc marzec. A teraz już nie przedłużając, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart.
Moje kochane wagi, wasz przekaz dla singli, którzy kogoś poznają, z kimś się spotykają, kimś się za, e, zainteresowali, to karta wieży, piątki mieczy i karta kochanków. Jeżeli chodzi natomiast o singli, którzy na ten moment nikogo w swoim życiu, kim byliby zainteresowani, nie mają, to mamy tutaj kartę maga, pazia kielichów i króla kielichów jako rada karta gwiazdy. Hmm. No ciekawe jest to czytanie, bardzo dużo się tutaj zaczyna u Was dziać. Rozpocznijmy sobie od początku, czyli od lewej strony, czyli od singli, którzy kogoś już tutaj poznają, z kimś się spotykają, kimś są zainteresowani. Zaczynamy sobie kartą wieży. Zaczynamy dość topornie, bym powiedział, bo karta wieży bardzo często przynosi niespodziewane wydarzenia, informacje, wyzwania, rzeczy, z którymi musimy się zmierzyć, po to, żeby coś, a to mogło przetrwać, a to ym, można było coś kontynuować. Ym, karta wieży bardzo często też mówi o tym, że <clears throat> nie jesteśmy przygotowani na ten obrót spraw, także nie jesteśmy świadomi, że coś może się takiego wydarzyć. Karta wieży może mówić albo o tym, że jest jakaś na przykład sytuacja, która daje wam do myślenia, która gdzieś tam nowe światło rzuca na tą znajomość, niekoniecznie w, w sposób pozytywny. Karta wieży też może mówić na przykład o jakichś informacjach, które mogą do was dochodzić, albo ze strony tej osoby, które będą dla was sporym zaskoczeniem i czymś. Na przykład może mówić o tym, że ktoś nagle wam się zwierza, jest wszystko ok, ktoś wam się nagle zwierza z takiej rzeczy, którą musicie sobie na przykład przemyśleć, czy to jest dla was do zaakceptowania. Albo z jakichś na przykład skłonności, problemów tej osoby, albo skomplikowanej sytuacji. Niekoniecznie to musi burzyć tą znajomość, no ale może być pewnego rodzaju no, przeszkodą, nad którą będzie trzeba się pochylić. Karta wieży to też mogą być na przykład informacje dochodzące do was z zewnątrz na temat tej osoby, czyli przypuśćmy jakieś informacje na temat przeszłości tej osoby, tego, z czego ta osoba jest znana. Obok natomiast mamy kartę piątki, piątki mieczy. Piątka mieczy jest to karta odpuszczenia sobie, takiego dojścia do wniosku, chyba wystarczająco dużo poświęciłem czasu, zaangażowania, energii, chyba za bardzo się staram, chyba za bardzo wychodzę przed szereg, nie zamierzam o nic walczyć za wszelką cenę. Tak jakby, chyba że jeszcze jedna rzecz, um, która, o której mogą świadczyć, może świadczyć połączenie tych dwóch kart. Nawet jeżeli by tutaj nie, gdybyście tutaj nie dowiadywali się czegoś, co wam daje do myślenia, może być jedna rzecz w połączeniu tych dwóch kart, która by świadczyła o tym, która by mówiła o pewnej rzeczy, która, która może wam się nie spodobać. Czyli możecie na przykład w tym miesiącu odkryć, dojść do was, że chyba wy bardziej zabiegacie o tą drugą osobę niż ona o was. Tak? Czy, bo to jest, um, piątka mieczy bardzo często to jest odpuszczenie i danie komuś możliwości, przestrzeni do tego, żeby sam się wykazał. Żeby sam pokazał, że mu zależy, tak? Czyli troszeczkę takie wycofanie się, obserwacja, co się będzie dalej działo. Jeżeli gdzieś tam wy mocniej inicjowaliście, mocniej się staraliście, jeżeli chodzi o tą znajomość, um, byliście bardziej zaangażowani, to karty tutaj mogą pokazywać, że możecie postanowić zwolnić, dlatego że nagle do was dojdzie, no chwila, moment, tak? Skoro ja tutaj inicjowałam, tu się starałam, tu pierwsza napisałam, czy, czy na pewno my mamy, my jesteśmy w ten sam sposób w, i w tym samym stopniu zaangażowani w tą znajomość? Bo czasem wiecie, my tak staramy się, żeby coś się rozwijało i nagle tak jakby nas ktoś obuchem w, w łeb uderzył, w łeb, bardzo brzydkie słowo, w głowę uderzył, ale bardzo potoczne i często używane. Dlatego mam nadzieję, że mi wybaczycie. W głowę uderzył i orientujemy się, hmm, ale tak naprawdę ja nie dostaję żadnych deklaracji ze strony tej drugiej osoby, że jej na ten moment zależy. Jaka jest prawda, tak? A może troszeczkę dam sobie na luz, może troszeczkę się wycofam i zobaczę, czy ta druga osoba zacznie dawać z siebie więcej. Natomiast ostatnia energia to jest karta kochanków. Powiem tak, scenariusze są dwa. Bo karta kochanków o dwóch rzeczach mówi. Po pierwsze, oczywiście naturalnie kojarzy się to z romansem, z odkrywaniem siebie, tak, na wielu płaszczyznach, znaczy siebie, nas, tak, i tej drugiej osoby. Ale też bardzo często mówi o takim dużym przyciąganiu pomiędzy dwoma osobami, o dużym ogniu. Tylko karty mogą tutaj pokazywać, że wy poza tym przyciąganiem możecie się zastanawiać, czy coś za tym się kryje więcej. Tutaj mogą być wasze wątpliwości. Natomiast karta kochanków to bardzo często też jest karta decyzji. Ja bym tutaj się nie zdziwił, gdybyście w tym miesiącu bardzo mocno przyglądali się tej drugiej osobie, tej waszej znajomości i starali się tutaj podjąć jakieś długo, daleko idące, daleko idące decyzje. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście w tym, jeżeli chodzi o ten miesiąc, dużo się działo, jeżeli chodzi o przyciąganie pomiędzy wami. Ja bym się też nie zdziwił, gdyby ta druga osoba chciała poznawać się na pewnej płaszczyźnie, pewne rzeczy inicjowała, ale karty mogą tutaj pokazywać, że wy możecie oczekiwać czegoś więcej niż płomiennego romansu i niż tego, że ktoś was chce poznać w takiej sferze, tak? Czyli dla was jednak tym, czego potrzebujecie, żeby, żeby się na drugą osobę otwierać, to jest nie tylko, to są nie tylko inicjowanie kontaktu fizycznego, ale także emocjonalnego, duchowego, tak? Czyli potrzebujecie pewnej całości. I tutaj mogą być też pewne, pewne, pewne wasze przemyślenia dotyczące tego, że możecie troszeczkę odczuwać, że w jednych, w jednej sferze na przykład ta relacja się rozwija, ale w innej troszeczkę stanęła w miejscu i dla was to też może być właśnie taki sygnał do tego, żeby się wycofać, obserwować. I też w piątce mieczy, o czym jest te, też piątka mieczy? Nie robię niczego, czego nie czuję. Nie robię niczego, czego mógłbym potem żałować. Nie robię niczego mm, po to, żeby robić za dwie osoby. Tak? Jeżeli widzę, że druga osoba daje z siebie mniej niż ja, to daję tej osobie przestrzeń do tego, żeby to nadgoniła, żeby, no, nigdy nie będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no umówmy się, ale żeby spróbowała starać się mocniej. I tak jak mówię, to te karty też mogą pokazywać, tak jak mówię, to może być decyzja jakaś do podjęcia. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście mieli albo jakieś informacje w tym miesiącu dotyczące tej osoby, które będą tru- trudniejsze do przetrawienia, które będą dla was wyzwaniem, jeżeli chodzi o kontynuację tej relacji. Natomiast tak jak mówię, yy, czy ta znajomość się zakończy w tym miesiącu? Wątpię. Jeżeli wy takiej decyzji nie podejmiecie, to ta druga osoba też tego nie zrobi. To jest więcej niż pewne, bo ewidentnie widać, że wy możecie w tym miesiącu uważać, że z jakiegoś powodu piłeczka jest po waszej stronie, tak mówiąc potocznie, tak, w cudzysłowie piłeczka. Pewna decyzja, pewna yy, też, tak jak wcześniej już powiedziałem, pewnego rodzaju konfrontacja z rzeczywistością i później obmyślanie planu działania, co z tym faktem zrobić. Ale ja bym tutaj był skłonny powiedzieć, że wy w tym miesiącu troszeczkę odsuwacie się yy, od tej drugiej osoby, ale najprawdopodobniej to jest celowe. To nie jest tak, że tej osoby nagle w tym miesiącu nie chcecie, tylko najprawdopodobniej coś chcecie zweryfikować, coś chcecie sprawdzić i chcecie też większego zaangażowania się, starania tej drugiej osoby, tak? Żeby to nie było, jeżeli, tak jak mówię, moje kochane wagi, macie skłonność do tego, żeby starać się nadganiać za dwie osoby, jeżeli macie do, takie doświadczenie, że w poprzednich relacjach to wy byliście tą stroną bardziej zaangażowaną i taką, która gdzieś tam ciągnęła dosłownie tą relację do przodu, troszczyła się o to, żeby ona trwała, a druga osoba była takim biernym biorcą, to najprawdopodobniej wy tutaj od początku tej znajomości będziecie po prostu zwracać na to uwagę i jeżeli zauważycie, że coś takiego podobnego jak w poprzedniej relacji zaczyna się dziać, najprawdopodobniej będziecie się wycofywać. Dlatego, że piątka, yy, piątka mieczy jest właśnie taką energią, nie zamierzam walczyć o coś za wszelką cenę, nie zamierzam czegoś robić wbrew sobie, nie zamierzam mm, później żałować tego, że dałem z siebie zbyt dużo, tak naprawdę nie weryfikując, czy druga osoba jest gotowa na to samo i czy chce to zrobić i czy to zrobi.
Hmm. Także tutaj powiedziałbym, że tak, no ten miesiąc, jeżeli chodzi o nowe znajomości, może być no troszeczkę trudniejszy, no powiedzmy sobie to wprost. No powiedzmy sobie to wprost. Może też, mówię, przy, przynosić wam jakieś głębsze wnioski. Niekoniecznie zawsze będą one dla was pozytywne. Najprawdopodobniej be-, też będziecie tutaj po prostu obmyślać plan działania i to będzie raczej miało na celu nie odrzucić tą osobę, tylko będzie miało na celu to, żeby ta, tą osobę po prostu zaangażować, żeby mieć takie poczucie, że ta osoba też tego chce, też się, i też się musi postarać o was, a nie tylko wy o tą osobę, tak? Że gdzieś tam ta inicjatywa nie powinna być jednostronna. I to jest prawda, nie powinna być jednostronna. Zawsze trzeba pilnować we wszystkich relacjach. Czy to będą relacje romantyczne, czy to będą relacje przyjacielskie, czy to będą relacje rodzinne. Tego, żeby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nigdy nie będzie, tak? Bo nigdy nie będzie dwóch osób, które będą tak samo chciały. Ale jednak, żeby to były, były uczciwe proporcje. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście, moi kochani, po prostu w tym miesiącu potrzebowali w Piątce Mieczy więcej czasu na siebie, dla siebie i na pewne przemyślenia. Bo może być tak, że jeżeli chodzi, jak mamy tutaj obok kochanków, jak jesteście z tą osobą, to yy, wszystkie wątpliwości niemalże giną, tak? Bo jesteście szczęśliwi, bo ta druga osoba jest przy was. Gdzieś jesteście wtedy jakby troszeczkę zaczarowani, a w momencie, w którym tej osoby przy was nie ma, pojawią się pewne wątpliwości. Ja bym się nie zdziwił, gdybyście wy po prostu w tym miesiącu potrzebowali pewne rzeczy sobie na spokojnie przemyśleć, skonfrontować się z własnymi oczekiwaniami i tym, czy ta druga osoba będzie w stanie wam po prostu to zaoferować, wam dać. I czy, i jakie na ten moment po prostu macie przesłanki. Bo tak jak mówię, no wieża najprawdopodobniej świadczy o tym, że w tym miesiącu albo coś sobie uświadomicie, albo coś do was dojdzie i wy będziecie potrzebowali sobie to przemyśleć głębiej. Szczególnie jeżeli, tak jak mówię, kochankowie plus wieża może mówić o tym, że <clears throat> możecie odczuwać w tym miesiącu, że ta osoba ma pewne konkretne mm, oczekiwania względem tej, tej relacji, tej znajomości, ale niekoniecznie one muszą być tożsame z tymi waszymi. I tu może być też pewne wyzwanie, tak? Możecie się też zastanawiać, czy te oczekiwania jesteście w stanie tutaj znaleźć dzięki elastyczności wspólne wyjście. Bo jeżeli wy na przykład na ten moment poznajecie osobę, dla której ważniejsza jest sfera fizyczna i ym, ta osoba nie deklaruje wam niczego, a ta znajomość póki co trwa i jakby pod względem emocjonalnym i takim związanym z przyszłością nie rozwija się, to może być tak, że wy będziecie potrzebowali się po prostu zastanowić, czy wy chcecie w to brnąć, żeby później a, nie cierpieć. Jeżeli chodzi natomiast o singli, którzy na ten moment nikogo nie poznają, z nikim się nie spotykają, nikim nie są zainteresowani, to mamy tutaj maga. Chociaż pierwszy raz od dawna czuję, że ten mag nie jest złą energią. I zaraz wam powiem dlaczego, bo pamiętajmy, że jednak y, mamy tutaj trzy karty i one wspólnie tworzą pewien scenariusz.
Tak, tworzą pewną wizję przyszłości. Zaczynamy sobie właśnie magiem, potem mamy pazia kielichów i mamy króla kielichów na koniec. Pozostałe dwie energie poza magiem są świetne. Mag też ma pewne odniesienia pozytywne. Zaraz wam powiem jakie. I też może być energią waszą bądź cudzą. Po pierwsze, karta maga jest to karta bardzo dużej kreatywności. Bardzo często mówi, jeżeli to jest energia cudza, o próbie czarowania kogoś, tak? Bardzo często to też jest takie trochę próba przypodobania się, zyskania w cudzych oczach, pokazania siebie z jak najlepszej strony. O ile nie ma tutaj kłamstw i manipulacji, to nie jest nic złego, tak? Tak naprawdę umówmy się, jak chcemy tutaj kogoś poznać, jak nam się ktoś podoba, to no, próbujemy siebie pokazać z jak najlepszej strony. To nie jest, no, myślę, że rzadko się zdarza człowiek, który od początku wywala wszystkie swoje mankamenty, wątpliwości dotyczące samego siebie, słabe strony, jakieś takie też kompleksy. Raczej staramy się tutaj, no, czarować tą drugą osobę, pokazać y, swój potencjał, tak? Pokazać, ile mamy do zaoferowania i mag też to robi. E, problem zaczyna się w momencie, w którym kłamie. E, czy tutaj, powiem wam tak, czy ta osoba tutaj kłamie? Pozostałe dwie energie są aż podejrzanie dobre, ale podejrzanie w taki sposób, że można by było tutaj stwierdzić, że y, nie ma tej złej energii maga, tak? Czyli chyba że ktoś tutaj jest tak czarujący, że, no, że tutaj jest jakaś gra. Ale ja patrząc na te karty, moja intuicja mi podpowiada, że raczej są to dobre intencje, ale ktoś może tutaj próbować, tak jak mówię, trochę podkoloryzow- podkoloryzowywać delikatnie swoje życie, ale po to, żeby was do siebie przyciągnąć, żeby też, żebyście zobaczyli coś więcej w tej osobie, że ta osoba w jakiś sposób się wyróżnia. No i to może być to czarowanie maga. Natomiast jeżeli mag jest waszą energią, mag jest energią kreowania. I karty tutaj mogą też pokazywać, że wy możecie chcieć w tej sytuacji, mag bardzo często też chce mieć kontrolę nad sytuacją, więc najprawdopodobniej w tej energii wasza potrzeba to jest trzymanie kontroli nad tym, co się dzieje, tak żeby nie dać się zmanipulować, oczarować, jeżeli gdzieś tam wcześniej mieliście taką skłonność do tego, żeby zbyt szybko, zbyt wiele sobie obiecywać. Tak, to karty tutaj mogą pokazywać i też jeżeli gdzieś tam byliście bardziej bierni i pozwalaliście jakiemuś poprzednim, w poprzednich relacjach podejmować decyzje za, za siebie, tak, gdzieś tam kreować te, te znajomości pod kątem czyichś oczekiwań, to karty tutaj mogą pokazywać, że wy możecie chcieć bardziej wziąć tą sytuację w swoje ręce. Karta ta też może tutaj pokazywać, że wy ze swojej strony możecie chcieć też wykazywać tutaj inicjatywę w kierunku tej osoby, ale tu w ogóle ta energia jest tak dobra. Paź kielichów obok. Paź kielichów bardzo często to jest wyrażanie swoich pozytywnych uczuć, emocji, myśli w czyimś kierunku. Bardzo często to też jest karta flirtu. To jest karta dobrego samopoczucia z drugą osobą. Paź kielichów bardzo często jeszcze to nie są wyznania, Jak w dwójce kielichów, albo wasie nawet kielichów, gdzie as kielichów to już karta, to jest karta zauroczenia, a dwójka kielichów to jest karta wyznań i deklaracji. Paź kielichów raczej mówi o czymś pokroju: fajnie, że dzisiaj mogliśmy się umówić, fajnie było się z tobą spotkać, bardzo dobrze się czuję w twoim towarzystwie, lubię spędzać z tobą czas, czy też jakieś drobne komplementy na przykład dotyczące wyglądu, czyli to są takie, wiecie, pozytywne przesłanki, pozytywne zaczepki w kierunku tej drugiej osoby, żeby pokazać radość ze spotkania, z przebywania z tą drugą osobą i też takie otwar- taką otwartość, chęć do tego, żeby coś, żeby ta znajomość trwała i szła do przodu. Natomiast ostatnia energia to jest król kielichów. Chyba najlepszy materiał w całym tarocie do budowania relacji. Tak na dobrą sprawę, bo król kielichów bardzo często, oczywiście jeżeli, jeżeli chodzi o trygony, to trygon wody najczęściej, tak, czyli gdzieś tam rak, skorpion albo ryby, ale niekoniecznie. Skupmy się na tym, jaki jest król kielichów. To jest zazwyczaj mężczyzna wrażliwy, po przejściach, yy, czasem bywa nieśmiały, yy, czasem ma też swoje ograniczenia dotyczące na przykład mówienia o swoich uczuciach. On jest bardzo emocjonalny, ale nie zawsze od razu o tym mówi, tak. On bardzo często potrzebuje czasu, żeby się utwierdzić w swoich emocjach, w emocjach drugiej osoby i on dopiero wtedy się otwiera. Ale jeżeli się otworzy, to potrafi naprawdę być taką, takim wymarzonym partnerem, tak? On bardzo y, na pewno też ma łatwiej, jeżeli się zaangażuje, mówić o swoich uczuciach niż pozostali królowie. Też potrafi okazywać to poprzez swoje czyny. Jedyny mankament, przez swoją wrażliwość on tam może być delikatnie bardziej zmienny, albo przez swoją wrażliwość może delikatnie, ale to jest jako taki coś, na co po prostu można tam na marginesie zwrócić uwagę, a nie jako ostrzeżenie. Może mieć większą skłonność na przykład do używek, dlatego że no, im więcej, ludzie bardziej zazwyczaj emocjonalni, bardziej tacy wrażliwi, no jeżeli gdzieś tam w ich życiu nie dzieje się najlepiej, no to mają taką skłonność do tego, żeby szukać pewnego ukojenia. Ale w taki sposób. Nie zawsze dobry, tak? Natomiast tak jak mówię, to jest jako coś w tle. Gdybym miał już powiedzieć cokolwiek złego o tym królu kielichów, no jednak kielichy, tak? Um, Natomiast karty tutaj pokazują, jeżeli chodzi o ten miesiąc, no najprawdopodobniej wy tutaj poznajecie kogoś z naprawdę fajnym potencjałem. Kto będzie próbował was czarować, ale nie najprawd- na szczęście nie ma tutaj obok energii, które by świadczyły o tym, że ze złymi zamiarami. Gdybyśmy mieli tutaj obok diabła, gdybyśmy mieli siódemkę mieczy, gdybyśmy mieli też na przykład trójkę kielichów, trójka kielichów to trójkąt emocjonalny bardzo często w relacjach, tak? No tego tutaj nie ma. Jednak mamy tego pazia kielichów. To może być po prostu chęć e, tak mocno zyskania w, w cudzych oczach, że wręcz e, próba w jakiś sposób wyróżnienia się, tak? Pokazania od początku, ja mam do zaoferowania to, ja mam do zaoferowania to, ja mm, Jeżeli chodzi na przykład o, o to, jaki jestem, to na przykład podkreślanie tych swoich zalet. Potrafię być romantyczny, tak? Potrafię tutaj się zatroszczyć, potrafię gotować. To bardzo często też są takie praktyczne rzeczy, które mogą po prostu kogoś do, do tej osoby po prostu przekonać, tak? Więc to może być takie troszeczkę, bym powiedział, w karcie Maga plus Króla Kielichów, takie chwalenie swoich umiejętności, możliwości, też pokazywanie swoich pasji, też takiej wrażliwości, chociaż no mówię, co do wyznań, to ja bym powiedział, że na początku raczej ten mężczyzna nie będzie skłonny, ale może dawać takie przesłanki, tak. Czasem takie drobne słowa pokazujące, że ktoś jest zainteresowany, że ktoś się cieszy z naszej obecności, też są znaczące. Też taka wdzięczność za spotkanie, wdzięczność za rozmowę. Akurat tutaj król kielichów potrafi tak, on potrafi używać tych magicznych słów, które powodują, że nie tylko wydaje się bardziej kulturalny, ale też bardziej zaangażowany, bardziej yy, nastawiony pozytywnie. Jeżeli chodzi natomiast o kartę Radę, to mamy tutaj kartę Gwiazdy, najlepszą kartę w tarocie. Znaczy, wolałbym oczywiście, gdyby ta karta Gwiazdy była w innym miejscu, czyli w sytuacji, a nie jako rada. Ale karta Gwiazdy to są pozytywne zbiegi okoliczności, to jest magia, która dzieje się wokół nas. To są bardzo często zrządzenia losu, to jest wyjątkowość sytuacji, wyjątkowość osób, które są w naszym życiu. I karta rada jako, karta gwiazdy jako rada mówi o tym: uwierz w swoje własne szczęście, uwierz w przeznaczenie, uwierz w magię, która dzieje się w twoim życiu, uwierz w to, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Że szczęście czeka tuż za rogiem i trzeba tylko skręcić w odpowiednią uliczkę. Tak? Czasem dać sobie na to szczęście szansę. Czasem trzeba po prostu w nie uwierzyć, trzeba po prostu mieć pewne nastawienie. Tym bardziej, że to czytanie złe nie jest. Dla singli, którzy nikogo nie poznają, w ogóle jest super. Natomiast dla singli, którzy ym, kogoś poznają, to może być po prostu ym, przekaz, ta rada, przekaz na, zas- na zasadzie albo y, żeby coś zbudować, musisz zaakceptować, bo nie ma ideałów, tak? Musisz, musisz zaakceptować to ograniczenie tej osoby. Albo ta rada może tutaj mówić o tym, że ta znajomość, nawet jeżeli na ten moment się nie układa, niekoniecznie musi być nie dla ciebie, albo też ta znajomość, nawet jeżeli miałoby nie wyjść, to macie czegoś nauczyć. Może być dla ciebie pewnego rodzaju lekcją. Może być dla ciebie też Albo też na przykład na podstawie tej znajomości masz coś zrozumieć po to, żeby w twoim życiu potem pojawił się ktoś odpowiedni. Chociaż tak jak mówię, no ja tutaj nie widzę, chociaż ta wieża ona jest, jest dosyć taka trudna, no nie ukrywajmy, wieża jest jedną z trudniejszych kart w tarocie, tak. Bardzo często przynosi różnego rodzaju rzeczy, których z jednej strony się nie spodziewamy, z drugiej nie do końca chcemy, wyzwania, jakieś tam problemy, natomiast nie są to problemy nie do przeskoczenia, nie są takie, nie są to takie wyzwania, w których, co do których nie mamy szans ich pokonać. Natomiast ta energia, która jest mm, obok, tak jak mówię, tak jakby karty też pokazywały, że wy troszeczkę w tym miesiącu raz tracicie zainteresowanie, dwa, y, tracicie troszeczkę wiarę i trzy, potrzebujecie więcej czasu dla siebie. Tak jakby mówię, gdzieś tam y, jakby ten miesiąc tutaj przynosił coś, z czym musicie się uporać, co, co musicie sobie w głowie poukładać po to, żeby przejść do porządku dziennego albo ewentualnie po prostu podjąć jakąś decyzję. Ja bym się też tutaj, mówię, weryfikował, sobie zweryfikował albo sprawdzał to, czy macie takie same cele życiowe, plany życiowe i też pomysły na tą relację, tak? No bo jak tak jak mówię, karta ym, kochanków to bardzo często karta romansu i tutaj też może być, że możecie mieć po prostu e, takie wątpliwości co do czyjegoś zaangażowania i co do tego, czy ta osoba po prostu oczekuje tego, co wy. Czy wy w ten sposób nie tracicie czasu, czy wy angażując się nie, nie robicie czegoś, czego później będziecie po prostu żałować. A co do singli, którzy nikogo nie poznają, no to to jest piękny obrazek. Bo tutaj karty właśnie pokazują, że może się pojawić w waszym życiu jakiś mężczyzna. I to taki, nie taki, e, nie taki byle jaki, <laughs> tak bym tutaj powiedział, tak trochę pół żartem, pół serio. Tylko taki, który naprawdę ma coś do zaoferowania, który potrafi być kimś, kogo wy możecie potrzebować, tak, kogo wy możecie wyczekiwać, na kogo możecie czekać. I do tego jeszcze ten paź kielichów, tak, który przynosi takie pozytywne emocje. Jeszcze jedna rzecz. Paziowie to bardzo często dzieci. Ja bym się nie zdziwił, gdyby nowo poznany mężczyzna miał już swoje dzieci. Albo takie, które sam wychowuje, albo takie, które na przykład ma z inną kobietą. Chociaż ja bym się nie zdziwił, gdyby na pierwszym spotkaniu albo podczas, na początku rozmowy o tym nie powiedział, może bojąc się po prostu waszej reakcji, no bo mag w tym przypadku plus paź kielichów może mówić o tym, że jest dobrym, zaangażowanym ojcem, ale może traktować jednak um, tą wiedzę o dziecku jako pewnego rodzaju ograniczenie, albo no może, że to może po prostu taka informacja na starcie może kogoś tutaj odstraszyć i może to być sytuacja na przykład, w której on to ukrywa po to, żeby najpierw ktoś go poznał, a potem ewentualnie dodać no, takie różne tematy związane z jego życiem prywatnym, tak, z jego przeszłością, z jego zobowiązaniami, no bo jednak dziecko jest pewnego rodzaju zobowiązaniem, ale tak jak mówię, tutaj raczej nie chodzi o to, że ten mężczyzna się odciął od własnego, ewentualnie jeżeli tutaj ma dziecko, tak jak tutaj karty pokazują, od tego swojego dziecka, tylko raczej nie, nie każdemu będzie się to podobało, tak? No bo jednak dziecko jest pewnego rodzaju zobowiązaniem na całe życie i może być to poniekąd też po, po, powiązanie z jakąś na przykład przeszłą partnerką, co też nie każdemu będzie się podobało, no bo to może w pewnym, też w pewnym sensie troszeczkę zamieszać sytuację. No ale to tak jak mówię, to też jest kwestia tego, jak te relacje wyglądają, tak? Niekoniecznie to musi być obciążenie, w zależności od sytuacji. Natomiast jako rada, no karta, karta księ-, przepraszam, karta gwiazdy, tak, czyli karta, najlepsza karta w, taro, w tarocie, która mówi o tym, uwierz w magię, uwierz w to, że, je, że szczęście jest przed tobą, uwierz w to, że wszystko się poukłada tak, jak tego oczekujesz, tak jak tego potrzebujesz. Nie wątp, nie wątp w siebie, nie wątp w to, że w przyszłości spotka jeszcze cię coś dobrego. Tak? Miej odpowiednie nastawienie. No i daj szansę temu, co przychodzi. Moje kochane wagi, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Słyszymy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.